Obudzenie wewnętrznej pasji, jak zacząć żyć z intencją. Przebudzenie z życia na autopilocie. Wielu ludzi przechodzi przez życie niczym zahipnotyzowani, funkcjonując na trybie przetrwania zamiast tworzenia. Budzą się każdego ranka, podążają tą samą rutyną, wykonują te same obowiązki, a wieczorem wracają do tych samych rozrywek, które mają zapełnić pustkę. W głębi duszy jednak czują, że coś jest nie tak, że życie mogłoby być czymś więcej niż tylko zbiorem powtarzalnych dni. To uczucie to głos wewnętrznej pasji, który próbuje się przebić przez hałas codzienności. To cichy szept przypominający, że istnieje w nas coś większego, potencjał, misja, powołanie. Ale żeby ten głos usłyszeć, trzeba się najpierw zatrzymać. Zatrzymać się i zapytać, czy naprawdę żyję, czy tylko egzystuję. John R. Miles nazywa ten stan życiem na autopilocie, momentem, gdy nie jesteśmy obecni w naszym życiu, lecz reagujemy mechanicznie. Aby to zmienić, potrzeba świadomego przebudzenia decyzji, by żyć z intencją, nie przypadkiem. Świadomość to pierwszy krok. Pierwszym krokiem do przebudzenia wewnętrznej pasji jest uświadomienie sobie, że to ty jesteś twórcą swojego życia. Nie los, nie rodzina, nie szef, nie sytuacje z przeszłości. Ty. To może być trudne do zaakceptowania, zwłaszcza gdy przez lata wierzysz, że jesteś ofiarą okoliczności. Ale to właśnie przejęcie odpowiedzialności otwiera drzwi do wolności i zmiany. John R. Miles zachęca, abyśmy zadali sobie pytania, co mnie naprawdę porusza? Kiedy czuję się najbardziej żywy? Jakie działania sprawiają, że tracę poczucie czasu? To właśnie tam, gdzie pasja spotyka się z głębokim sensem, zaczyna się droga do życia intencjonalnego. Życie intencjonalne versus życie reaktywne. Większość ludzi żyje reaktywnie, odpowiadają na bodźce, na potrzeby innych, na to, czego się od nich oczekuje. Życie intencjonalne to coś zupełnie innego. To sposób życia, w którym każda decyzja ma sens, każda chwila niesie wartość, a każdy dzień jest krokiem w kierunku osobistej wizji życia. Życie z intencją oznacza wybieranie relacji, które cię wspierają, działania zgodne z twoimi wartościami, porzucenie ścieżek, które cię wypalają, nawet jeśli są wygo-, są wygodne, stawianie się codziennie jako osoba, którą chcesz być nie jutro, dzisiaj. To nie oznacza perfekcji, ale obecności. Nie chodzi o to, by mieć wszystko pod kontrolą, ale o to, by mieć świadomość swoich wyborów. Moc decyzji, przejęcie steru.
W książce Passion Struck autor mówi wprost: życie z pasją nie wydarza się przez przypadek. To efekt konsekwentnych, świadomych decyzji, które podejmujemy każdego dnia. Nie chodzi o jedną wielką rewolucję. Chodzi o mikrodecyzje, które stopniowo przekształcają nasze życie. To wybór, by zamiast spędzić wieczór w mediach społecznościowych, sięgnąć po książkę, która nas rozwija. To wybór, by rano przez chwilę medytować, zamiast od razu wpaść w wir powiadomień. To wybór, by powiedzieć moko nie temu, co nas odciąga od naszych wartości. Tego rodzaju decyzje nie są spektakularne, ale to one budują nasze intencjonalne życie. To właśnie tam w codzienności budzi się prawdziwa pasja. Odkrywanie swojego wewnętrznego się dlaczego. Życie z intencją zaczyna się od jednego z najpotężniejszych pytań, jakie możemy sobie zadać. Dlaczego robię to, co robię? To pytanie prowadzi nas do odkrycia osobistego sensu naszego wewnętrznego dlaczego, które kieruje naszymi decyzjami, marzeniami i działaniami. Współczesny świat często zmusza nas do życia na zewnątrz, dążenia do celów, które są akceptowane społecznie. Dobre wykształcenie, kariera, stabilizacja finansowa. Choć nie są one złe, stają się puste, jeśli nie wynikają z autentycznych pragnień. Można mieć sukces i nadal czuć się nieszczęśliwym, jeśli ten sukces nie wypływa z wewnętrznej pasji. John R. Miles podkreśla, że każdy człowiek ma swoje unikalne dlaczego, wewnętrzną misję, która nadaje kierunek życiu. To nie jest coś, co trzeba wynaleźć, to coś, co trzeba odkryć w sobie, odgrzebać spod warstw oczekiwań, lęków i ograniczających przekonań. Jak odkryć swoje dlaczego? Nie ma jednej drogi, ale są pytania, które mogą pomóc w tym procesie. Pierwsze. Co kochałem robić jako dziecko? Dzieci mają niesamowitą intuicję co do swojej pasji. Zanim świat narzucił im rolę, były sobą w najczystszej formie. Drugie. Co sprawia, że zapominam o czasie? To, co cię pochłania, często wskazuje na twoje co dlaczego. Trzecie. W jakich momentach czułem się najbardziej spełniony? Nie chodzi o chwilową przyjemność, ale o głębokie poczucie sensu. Czwarty. Jakie tematy poruszają moje serce? Czasem to, co nas boli lub wzrusza, mówi nam o naszej misji. Kiedy zaczynasz zauważać wzorce w odpowiedziach, pojawia się obraz twojej osobistej intencji wewnętrznego kompasu, który może kierować każdym aspektem życia – pracą, relacjami, stylem życia, wartościami.
Różnica między celami a intencją. Warto rozróżnić cele od intencji. Cele są konkretne, mierzalne, zazwyczaj oparte na rezultacie, na przykład schudnę pięć kilogramów, napiszę książkę, kupię dom. Intencja natomiast to stan bycia, z którego cele mogą się naturalnie rodzić. Na przykład intencja może brzmieć: chcę żyć z otwartym sercem, pragnę być obecny dla siebie i innych, chcę codziennie wnosić światło tam, gdzie panuje ciemność. Z takiej intencji mogą wypłynąć działania i cele, ale one nie są wymuszone. Są rezultatem obecności i połączenia z tym, co autentyczne. Dlatego życie z intencją jest czymś głębszym niż dążenie do sukcesu. To styl życia, który opiera się na zgodzie z sobą. Tworzenie codziennego rytuału intencji, pasja potrzebuje praktyki, potrzebuje miejsca, dlatego warto stworzyć codzienny rytuał intencji, coś, co pomoże ci na nowo łączyć się ze sobą i przypominać sobie, dlaczego żyjesz tak, a nie inaczej. Może to być poranna afirmacja. Dziś wybieram życie z pasją i intencją. Pięć minut pisania w dzienniku, co dziś zrobię z intencją. Wieczorna refleksja. Czy dzisiejszy dzień był spójny z moimi wartościami? Te rytuały nie muszą być długie. Chodzi o świadomość i konsekwencje. Dzięki nim tworzysz nowy nawyk, życie świadomego twórcy. Pasja nie zawsze jest spektakularna. Często mylimy pasję z wielkim przeznaczeniem, sławą, spektakularnymi celami. Tymczasem pasja to stan obecności i połączenia z tym, co kochasz. To może być cicha obecność przy dziecku, gotowanie z miłością, pisanie wierszy do szuflady, dbając o ogród, robiąc coś z duszą. Nie chodzi o to, by twoja pasja była uznana przez cały świat. Chodzi o to, by twoje serce czuło, że żyjesz naprawdę. Od przebudzenia do działania życie w rytmie pasji. Odkrycie własnej pasji i intencji to dopiero początek. Prawdziwa transformacja zaczyna się wtedy, gdy zaczynamy działać w zgodzie z tym, co odkryliśmy. Wielu ludzi zatrzymuje się na poziomie inspiracji. Przeczytali książkę, obejrzeli motywujące wideo, mieli głębokie przemyślenia, ale nie wprowadzili niczego w życie. Dlaczego? Bo zmiana wymaga odwagi. Życie z pasją to często odejście od starych nawyków, oczekiwań innych ludzi, a nawet wcześniejszego obrazu samego siebie. To decyzja, by przestać żyć w sposób automatyczny i zacząć tworzyć życie świadomie każdego dnia, w każdej decyzji. Małe kroki, wielkie zmiany, życie z pasją nie wymaga rewolucji z dnia na dzień jej. To nie musi być rzucenie pracy, przeprowadzka na drugi koniec świata czy całkowita zmiana tożsamości. Czasem to powiedzenie po nie rzeczy, która już ci nie służy.
Wybranie ścieżki, która rezonuje z sercem, choć jest mniej popularna, poświęcenie trzydziestu minut dziennie na coś, co kochasz robić, szczera rozmowa z samym sobą o tym, co już nie działa. To konsekwentne wybieranie siebie i choć czasem to trudne, każdy taki krok wzmacnia twoje wewnętrzne tak wobec życia, które naprawdę chcesz prowadzić. Pokonywanie wewnętrznego oporu. Każdy, kto próbuje żyć z pasją, napotka opór. Czasem będzie to głos w głowie mówiący: nie jesteś wystarczająco dobry. Kto cię będzie słuchał? Kał. To nie ma sensu. Za późno na zmiany. Ten głos to wewnętrzny strażnik status quo. Jego zadaniem jest chronić cię przed nieznanym. Ale paradoks polega na tym, że to, czego się boisz, często jest dokładnie tym, czego potrzebujesz. John R. Miles zachęca, by traktować opór nie jako wroga, ale jako znak, że jesteś na granicy transformacji. Jeśli coś budzi lęk, ale jednocześnie porusza twoje serce, warto za tym iść. Społeczne wsparcie i otoczenie. Nie musisz iść tą drogą sam. Pasja kwitnie wśród ludzi, którzy ją rozumieją i wspierają. Dlatego tak ważne jest budowanie intencjonalnego otoczenia ludzi, z którymi możesz dzielić marzenia, którzy wierzą w ciebie nawet wtedy, gdy ty sam w siebie wątpisz. Warto też ograniczyć wpływ tych, którzy ciągną cię w dół. To nie oznacza odrzucania wszystkich, którzy myślą inaczej, ale świadomego wyboru, komu pozwalasz wpływać na swoje decyzje. Codzienna praktyka życie jako proces, życie z intencją, to nie projekt, który ma deadline, to proces. Styl życia, ciągła praktyka powrotu do siebie, do wartości, do pasji. Czasem zboczysz z drogi, czasem się pogubisz, ale dopóki masz kompas w postaci swojego to dlaczego, zawsze możesz wrócić. Dlatego zapisuj swoje przemyślenia. Obserwuj, co cię porusza. Świętuj małe sukcesy. Bądź dla siebie łagodny, gdy coś nie wyjdzie. Podsumowanie. Przebudzenie to decyzja. Obudzenie wewnętrznej pasji nie dzieje się raz na zawsze. To codzienna decyzja. Decyzja, by nie żyć z rozpędu, ale z wyboru. By nie pozwalać, by świat mówił ci, kim masz być, ale samodzielnie odpowiadać na pytanie, kim naprawdę jestem. Pasja nie jest celem, jest drogą. Drogą do pełniejszego, bardziej autentycznego i świadomego życia.